Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w grze Gladiators Rzymski Survival. Ogólnie jest to nowość, bo gra miała premierę dokładnie 21 lutego. No i tutaj wcielamy się w wielkiego gladiatora i będziemy próbować za wszelką cenę podbić starożytną Europę dla Imperium Rzymskiego. Troszkę ta gra będzie się różniła niż taki typowy survival, bo nawet jak tutaj w opisie jest napisane, że jest to gra RPG z mechaniką gry typu survival i aspektami budowania miasta. No ale wiadomo, trzeba trochę pograć i no, te różnice będzie widać. Fajnie, że można grać z przyjaciółmi, jest otwarty świat. No i ogólnie jak chcecie cały opis tej gry, to w sklepie Play wpiszcie sobie właśnie nazwę tej gry i tam macie pełny opis. No i dobra, i co my tu mamy? Granice posiadłości, tę okolicę patrolują wrogowie. I mamy tak, po lewo zasadzka dezerterów, poszukaj ocalałych. Ok. Jak widzicie, tutaj możemy sobie, no wiadomo, potrzebna siekiera, ale możemy sobie normalnie zbierać surowce. No i moim zdaniem dużym plusem jest to, że gra jest po polsku. Dobra, lecimy. Pogramy trochę. No i zobaczymy. Na chwilę obecną gra mi się podoba. No ale czy to będzie jeden odcinek, czy będzie kilka, no po prostu, wiecie, musi mnie gra wciągnąć. Bo ja nie lubię coś robić na siłę. Okej, tu mogę coś przeszukać? Nie mogę. O. Pierwszy kamień jest. Mamy i drugi. Na chwilę obecną będę chyba zbierał wszystko. Poziom nam się wbija, czyli tak jak w typowym survivalu. Okej, tu mamy. Eneusie, Najowisza, co tu się stało? Żołnierze chcieli mnie porwać. Nie było gdzie uciekać. To anarchia. Natychmiast sprowadzę naszego patrona. Mistrza Tarkwiniusza pojmali żołnierze. Rabują posiadłość. Musisz się pośpieszyć. Zaraz chyba będzie się coś działo. O, mamy, zobaczcie. O, jest, leży. Tu mamy chyba leczenie. Dokładnie.
Jakaś broń by się przydała. Na chwilę obecną nie możemy nic skraftować. O, tu mamy, zobaczcie. O, monety. Weź wszystko. Okej. I mamy, zobaczcie, skórzany fartuch. <laughs> Śmiesznie wygląda. Lecimy dalej. Obóz handlarzy niewolników. Podbijaj pobliskie regiony, aby je spacyfikować. No, powiem wam, że może gra mnie wciągnąć. Na chwilę obecną jest ok. Ale zobaczymy dalej. Jest kolejna skrzynia. Tylko monety. Teraz na górę. No chyba tutaj wszystko. Tak czy inaczej mamy pokonać dezerterów. O kurczę. Co my tu mamy? Wygląda na silnego. Mistrz areny da nam za niego sakiewkę srebra. Bierzemy go. Kurczę, 3 na 1? Serio? Na razie stoją w miejscu. Na spokojnie. O, mamy grzybka. No i co? Kurczę. Damy radę? Na spokojnie. O, to trzeba unikać. Ale dobra, na razie nic mi takiego nie robią. Za bardzo. Leży. 3 na 9 mamy. Okej. Co my tu mamy? Mamy jakieś chyba jedzenie. Zobaczcie. Dokładnie tak. Przywraca 20% wytrzymałości. Ogólnie też możecie zauważyć, że nie mamy tutaj wskaźnika głodu, czy też spragnienia. No, na chwilę obecną tak jest, ale może potem dodadzą. Ale wydaje mi się, że nie będzie takiego czegoś, że będzie chciało nam się jeść, pić, no i będziemy musieli po prostu to uzupełnić. Także to już jest taka różnica między typowym survivalem. Mamy kolejne mięso. O kurczę, mamy kilof i topór. Okej, i mamy czapkę. Skórzany czepiec. No już prawie ubrani jesteśmy. O, i tu mamy miksturę.
Lecimy dalej. Stary most. Tę okolicę patrolują, tak? Patrolują wrogowie. Idziemy wyżej. No ale na razie i tak nie mamy craftingu. Mamy buty teraz. Zobaczcie. Jeszcze coś na klatę i będzie już dobrze. Zbieram wszystko. No ale powiem, o, kolejna skrzynia. Mamy monety. Mamy leczenie. O, dostanę 15 klejnotów. No i tu mamy zadania. Ok. Czyli... No chyba tym nie atakuje nawet. Dokładnie tak. Czyli to tylko służy, żeby ściąć drzewo. Tu możemy przeszukać gościa. Mamy most. Nie przejdziesz. <laughs> A jednak. Aha, i to zobaczcie. Drewno mi jest potrzebne. Fajnie. No i budujemy. Ok. No i mamy to. Dotrzyj do posiadłości. O, tu łucznik mnie. Z kolana. Czy tam z kopniaka. Ale leży. Mistrzu, proszę, nie pozwól im nas zabrać. Cóż to za bezprawie, legacie? Żądam powrotu moich ludzi. Mam wysoko postawionych przyjaciół w Rzymie. Tego też bierzemy. <laughs> Niewolnik umiejący zarządzać zamożnym domostwem zawsze jest w cenie.
Okej. To anarchia. Jestem rzymskim obywatelem. Chroni mnie prawo rzymskie. Zniewolenie obywateli jest przestępstwem. Przestańcie natychmiast i uwolnijcie więźniów. Serwiuszu, zajmij się tą niedołęgą. Widzimy się w głównym obozie. Okej, lecimy z nimi. Kurczę, <gasps> leczymy się. Tamten jaki strzał ma. Ale damy sobie radę. Leży jeden. Te uniki trzeba robić. Unik? No nie udało się. Dobra, damy sobie radę. Przeszukajmy. Mamy skórzaną kurtkę. No i teraz to wyglądamy dobrze. Jak prawdziwy gladiator. Okej, trwałość 100 na 100. Super. Jak widzicie, ubrania się niszczą. Wszystko zabieramy. Co teraz mamy? Aha. Dogoń dezerterów. Został ostatni. Muszę przyznać, że walczysz po mistrzowsku. Byłbym zaszczycony, mogąc cię pokonać. Szkoda, że nie mam czasu na pojedynek. Zamknąć bramy. Nie chcemy pościgu. No na pewno. O kurczę, no. Ale mogę to zniszczyć. Super. Leczenie i lecimy. Czekajcie. Czy coś tu jeszcze znajdę? Zobaczcie, jest skrzynia. Warto się rozglądać. O, leczenie. No, warto się rozglądać, bo naprawdę można znaleźć dodatkowe rzeczy, które na pewno się przydadzą. Okej, lecimy. No i lecimy dalej. Juliuszu. A, jest ciężko ranny. Muszę zatrzymać krwawienie. Okej, klejnoty dostałem za zadanie. Poszukaj pomocy.
Level w górę poszedł. I życie nam się nie odnawia. Daj wygotowane szmatki. Pomogą zatrzymać krwotok. Okej. O, i zobaczcie, i tutaj musimy sobie taki bandaż skraftować właśnie. Co jest? A, tutaj wisi, kurczę. Dobra. I jeszcze dwa takie kwiatki. O, i pałką już możemy normalnie uderzać. O, skóra. 100. Ładnie. Tam się dostaniemy. Tylko musimy to rozwalić wszystko. Może warto. I jeszcze jeden kwiatek. Monetę. To warto. Wszystko. Kraftujemy bandaż. Zabieramy. Ja nie żyję. Ty też nie żyjesz? A może to Orkus? Płata mi figle. Jesteś ciężko ranny, ale przeżyjesz. Zaprowadzę cię do posiadłości. Au, auć. Nie mogę cię nieść. Rana jest zbyt głęboka. Może naprawię ten wóz. No najlepiej. Okej. Koło mam już. Nie wiem skąd. <laughs> I drewno, dwie sztuki. I naprawiamy. <laughs> Zobaczcie. <laughs> O nie. Jaki on gruby. Ale śmieszne to jest. Lecimy do posiadłości. Ale nie w tą stronę. Kolego. Weź takiego grubasa nieś. No nie da rady, nie da rady.
No i co? Mamy wykonane. Na wulkana posiadłość spłonęła. Tyle lat ciężkiej pracy. Obrócone w gruz i pył. Nie ma wyjścia, trzeba zacząć od nowa. Poczekaj, zbuduję schronienie. Napraw topór, zbuduj namiot dla Juliusza. Okej. No i zobaczcie, dokładnie tak, mamy tutaj stół, no i na nim sobie kraftujemy wszystko. Znaczy chyba bardziej teraz naprawiamy. Ale co, za free naprawiamy? Zobaczcie. Za darmo naprawiamy. Bo nawet... A nie. Tutaj teraz mamy już pokazane. I topór za darmo. Naprawiamy, a resztę już... Na resztę już trzeba materiały. Ok. Tutaj mamy kocioł jakiś. Kociołek. Czyli możemy sobie dokładnie usmażyć steki. Tutaj co? A, to możemy rozwalić. No i możemy sobie usmażyć 20, no 30 sekund. No wiadomo, tu trzeba też posprzątać, bo będziemy budować wszystko. Dobra, budujemy namiot i myślę, że będzie to tyle w tym odcinku. Tu mamy jakąś tablicę, może z zadaniami będzie. Jeszcze drewno mi potrzebne. Zabieramy i budujemy. O proszę. <laughs> Budowa jest męcząca. Przydałoby się coś na wzmocnienie, ale żołnierze zabrali wszystkie zapasy. Zostało nam trochę dziczyzny. Możesz ją upiec nad ogniem. Oczekując na odbudowę, niestety, musisz sobie poradzić bez przypraw czy garniru. No dobra, mięso już robiliśmy, wiadomo jak. No i co? To będzie tyle w tym odcinku. Myślę, że jak na pierwszy odcinek to starczy. No i myślę, że będą kolejne. A ile to zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie się grało. Na chwilę obecną wciągnęło mnie. Gra naprawdę jest fajna. No i dobra, to tyle. Także do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!